No kochani, jest godzina 9:51. Dzwoniła przed chwilą wolontariuszka pani Dagmara, że już jedzie i żebym kotki, jeżeli żyją, to żebym jej przyniósł na bramę. No więc, kochani, mam pudełko. No i zobaczymy. Z duszą na ramieniu, bo wcześniej <clears throat> tutaj karmiłem, też tam świeciłem, zaglądałem. To wyglądało, że jeden się ruszał, piszczał, a drugi jakby był pod nim. I takie obawy, że może już nie żyć. Dzwoni. Tak właśnie tutaj wyjmuję. Halo? Halo? No, dzwoniła, ale co? Rozłączyła się. No to będziemy teraz wyciągać. Są tam. Teraz trzeba złapać. I co mamy? Jeszcze żywy. Jeszcze żywy. No. Miauczy. Też żywy. Czyli żywe. Oba. Oba są żywe. O, jak piszczą. Ale mokre. Siusiają pod siebie. Niewylizane. No, kochani, to woła życie. To woła życie. Także idę na bramę do pani Dagmary. Zobaczcie.
<coughs> Stoi samochód. Czy to byłoby możliwe, żeby 4 dni żyły bez jedzenia i bez picia, kochani? No żyją oba. No. Czy to jest możliwe, żeby 4 dni bez jedzenia, bez picia żyły? Bez matki?
Jest możliwe.
Tak?
Chociaż co prawda one są trochę za bardzo żywotne jak na koty, które by nie jadły, nie piły, bo nie ma możliwości, żeby ona szła i je tam dokarmiała.
To znaczy jest możliwość, że jeżeli ona by przychodziła w nocy, czy wieczorem, czy w ciągu dnia, to ona zawsze tam mogła być.
Mhm.
Poza tym tam jeszcze druga kotka, co ma te większe koty, może ona im dawała.
Na dwoje babka wróżyła.
No.
One są trochę za bardzo ruchliwe jak na koty, które 4 dni nie jadły, nie?
No. No.
No ale zobaczymy, no
Może ona przychodziła, wie pani, wieczorem czy w nocy dawała raz dziennie.
może tak być, chociaż patrzę, że one są dość odwodnione.
Nie?
To widać po skórze.
Tak?
Dobra, wydamy im glukozę i po prostu dowieziemy do matki. Zobaczymy, może przyjmie, no akurat, nie?
No.
Dobra, dziękuję bardzo.
No, dziękuję. Do widzenia. <clears throat> No. No tak.
Panie Janie, będą chyba 3 paczuszki do mnie.
Tak. Dobra.
Nie?
Przyjąłem do wiadomości.
Nie mów, one tam, to DPD to on jest koło południa.
Aha.
Zawsze zwykle do południa, ewentualnie tam do wpół do pierwszej najpóźniej.
Dobra, dobra.
Także nie mu trzeba dzwonić, nic z tego. No.
Super.
Ogóreczki zjadłem dzisiaj 2.
<laughs>
No, pomidory dojrzewają.
No, bo one jeszcze muszą trochę.
No. No, dziękuję bardzo za wszystko. Dach nie przecieka, czyli nie ma tego skarg żadnych w ramach rękojmi.
A co się, co koty gdzieś znalazłeś?
<coughs> Tam widział pan ten metalowy taki krat. No i tam się w tym domku okociła. Gdzieś tydzień temu może, czy więcej, czy półtora. Ślepe. 4 miała. No i 4 dni temu 2 wyniosła, 2 zostawiła. No i wie pan, i teraz nie wiem, czy przychodziła przynajmniej w nocy, czy kiedy tam, żeby jej dawać chociaż raz dziennie. Czy ta kotka, która ma te większe koty, a jeszcze karmi, czy im tam dała cyca. W każdym razie 4 dni minęło i jeszcze żyją, nie?
Mhm.
No i ta wolontariuszka mówi, że no może być, że 4 dni jeszcze jakoś tak wytrzymują.
No, no.
Mówi, są odwodnione, ale mówi, kurczę, jak na 4 dni to jeszcze za dobrze wyglądają, chociaż są odwodnione. No i tak mówi, na dwa babka wróżyła. O, sprawny już ma? I gdzie?
Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.